Muzyka w wykonaniu dzieci zawsze niesie ze sobą coś wyjątkowego. Szczerość, radość, czystą energię. Na scenę zapraszam zespół dziecięcy Światełka z Torunia, którym swoją nazą doskonale oddają to, czym są. Małymi promikami światła. Dziś światełka zaspiewają dla państwa trzy piękne utwory. Dwa piwniki, dwa koguciki. Radosna, tradycyjna piosenka, którą zna każde ukraińskie dziecko. Kitia kicunia, kotka kicunia, wiesiowa piosenka o małej koce. Niezłamna, niezłomna utwór o sili ducha, odwadzy i miłości do ojczyzny. Kierownik zespołu pani Olena mariniak gajduczy Przywitajmy światełka.